W Gminnym Centrum Kultury i Bibliotece w Przemęcie odbył się drugi gminno-powiatowy konkurs recytatorski przedszkolaków Wiosna Małej Poezji. Wzięło w nim udział trzydziestu dwóch małych recytatorów z trzech gmin powiatu wolsztyńskiego: gminy Siedlec, Wolsztyn i Przemęt. Uczestników konkursu powitali zaproszeni goście: Janusz Frąckowiak, wójt gminy Przemęt, Dorota Gorzelniak, członek zarządu powiatu wolsztyńskiego oraz Maciej Ratajczak, dyrektor Gminnego Centrum Kultury i Biblioteki w Przemęcie.
Życzę Państwu przede wszystkim wspaniałej zabawy, dzieciom też oczywiście samych sukcesów. Moi drodzy, wygrani są już wszyscy. Dziękuję za to, że na teren gminy Przemęt, gdzie jestem włodarzem, przybyli rodzice i dzieci z całego powiatu wolsztyńskiego, wspaniałego powiatu. I tym bardziej się cieszę, że po raz drugi możemy tutaj się spotkać i sądzę, że w następnych latach będzie tak samo. Dlatego też gratuluję wszystkim, cieszę się bardzo, że mogę tu dzisiaj z Państwem przebywać. No i oczywiście uważam, że już wszystkie pociechy są wygrane, bo miałem przyjemność być na eliminacjach gminnych w Kaszczorze. Patrząc na nasze tutaj pociechy, jestem pod ogromnym wrażeniem. Oczywiście chciałbym podziękować w tym miejscu rodzicom, wychowawcom, nauczycielom, jak i naszym pociechom. Wszystkiego dobrego, moi drodzy.
Ja chcę Was serdecznie pozdrowić w imieniu pana starosty Jacka Skrobisza, który jest honorowym patronem również tego konkursu i który przez moje usta, przez moje słowa pragnie życzyć tym najmniejszym jak najmniej stresu podczas ich występu. Tak naprawdę to, co powiedział przed chwilą pan wójt, to to jest wielki sukces, że już jesteście, bo przebrnęliście przez eliminację, a dzisiaj to będzie uwieńczenie tego i sądzę, że każdy z Was jest wygrany.
Konkurs przebiegał w czterech kategoriach wiekowych: trzy, cztero, pięcio i sześciolatki. Po wysłuchaniu wszystkich uczestników komisja konkursowa składająca się z leszczyńskich poetów Sabiny Klak, Gabriela Roszaka i Zbigniewa Zalesińskiego przyznała następujące nagrody. W kategorii sześciolatki pierwsze miejsce Tymoteusz Towpik, gmina Przemęt, drugie Hanna Wyrzykowska, gmina Wolsztyn, trzecie Maria Przybyła, gmina Wolsztyn. Kategoria pięciolatki. Pierwsze miejsce Agata Pochanke, gmina Wolsztyn, drugie Matylda Gertych, gmina Przemęt, trzecie Wiktor Tomiak, gmina Siedlec. Kategoria czterolatki. Pierwsze miejsce Lena Różycka, gmina Siedlec, drugie Lena Klim, gmina Wolsztyn, trzecie Rozalia Kudłaszyk, gmina Przemęt. Kategoria trzylatki. Pierwszy Jan Michałowski, gmina Przemęt, drugie miejsce Ines Knop, gmina Przemęt, trzecie Tomasz Krajs, gmina Siedlec. Wszyscy recytatorzy otrzymali pamiątkowe dyplomy uczestnictwa oraz książki, a laureaci nagrody. Nagrody dla laureatów i upominki dla uczestników ufundowało Starostwo Powiatowe w Wolsztynie.
Danuta bawiła dziwny pies.
Jeden, dwa, jeden, dwa. Pewna pani miała psa. Trzy i cztery, trzy i cztery. Pies ten dziwny miał maniery. Pięć i sześć, pięć i sześć. Wcale lodów nie chciał jeść. Siedem, osiem, siedem, osiem. Wciąż o kości tylko prosił. Dziewięć, dziesięć, dziewięć, dziesięć. To z was kości mu przyniesie. Może ty, może ja, licz od nowa. Raz, dwa, trzy.